Takie właśnie powiadomienie u mnie oznacza, że dostałam właśnie prawdopodobnie swoją dniówkę. Ale co najlepsze, ja na tą dniówkę nie musiałam pracować ponad dwanaście godzin, tylko pół godziny w ciągu dnia, posiedzieć przed komputerem i popatrzeć na wykres, który dał mi zarobić taką właśnie dniówkę, a tu macie ją przeliczoną, jeżeli bym zarabiała najniższą krajową, ile musiałabym na nią pracować. A ja spędziłam tylko i wyłącznie pół godziny przy wykresie i przy pomocy skanera A I mogłam wejść z łatwością w rynek i zrobić swoją dniówkę o wiele szybciej. To teraz trochę więcej konkretów. Ja jestem Natalia i od ponad dwóch lat zajmuję się tradingiem i zarabiam na rynkach finansowych. I wiem, że sporo osób myśli, że jest to scam, ale trading jest to handlowanie walutami. To też na co dzień robią między innymi banki. To jeżeli, jeżeli wpłacacie pieniądze na konto oszczędnościowe, to one cały czas nie leżą w miejscu, tylko są obracane, ale przez bank. I Ty możesz w ten sam sposób zarabiać, co zarabia bank, tylko oczywiście no, na mniejszych sumach, ponieważ bank ma dużo, dużo większy budżet. Ty takiego nie musisz mieć, możesz wejść sobie z, na przykład ze stoma dolarami na rynek i tym kapitałem zacząć obracać. I oczywiście taka dniówka nie przyjdzie w jeden dzień, co ja ją zrobiłam, ale przy pomocy edukacji, ludzi, którzy mają kilkunastoletnie doświadczenie, przy moim wsparciu oraz przy produktach, czyli na przykład skanerach A I, czyli sztucznej inteligencji, możesz sobie ten proces przyspieszyć i nie musisz siedzieć kilka godzin dziennie nad wykresami, żeby zacząć zarabiać, tylko wystarczy dosłownie czasami pół godziny dziennie posiedzieć przed komputerem, telefonem lub iPadem i zanalizować wykres z pomocą A I. I to wystarczy Ci, żeby dorobić sobie do ci-, codziennej wypłaty albo nauczyć się tradingu od podstaw i potem zacząć zarabiać coraz większe sumy. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, jak to w ogóle działa, po-, zadać mi jakieś pytania, napisz do mnie prywatnie tutaj, a ja odpowiem na wszystkie Twoje wątpliwości i pytania.